Dziś Sobocisko jest oddalone od głównych dróg, ale w średniowieczu znajdowało się na szlaku handlowym łączącym Wrocław z Ołomuńcem. Nazwa miejscowości lokowanej na prawie niemieckim zapewne pochodzi od sobotnich targów. Ważnym faktem historycznym jest informacja, że jeszcze w połowie XIX wieku we wsi odprawiano nabożeństwa w języku polskim. Najciekawszym zabytkiem w Sobocisku jest kościół pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Jest to budowla gotycka, wzniesiona na początku XIV wieku. Wiadomo jednak, że istniała tu wcześniejsza świątynia, powstała na przełomie XII i XIII wieku. W dokumentach z 1145 roku miejscowość i jej dobra należały do klasztoru świętego Wincentego na wrocławskim Ołbinie. Obecna budowla jest ceglana, orientowana, przykryta dwuspadowym dachem. Ma jedną nawę z węższym i niższym prezbiterium. Ściany wzmocnione są przyporami. W oknach prezbiterium na ścianie wschodniej i na wieży zachowały się maswerki. Od strony północnej do bryły kościoła dobudowane są kaplica i zakrystia, zaś od południowej kruchta. Od zachodu wznosi się wieża, obecnie przykryta niskim czterospadowym dachem. Na początku XVIII wieku, gdy odbudowywano kościół ze zniszczeń spowodowanych wojną trzydziestoletnią, zyskał wiele cech barokowych. Na rycinie Fryderyka Bernarda Wernera widać wyższe zakończenie wieży oraz cebulasty hełm nad kruchtą od strony probostwa. Wewnątrz kościoła zachowały się gotyckie elementy dekoracyjne. Natomiast w barokowym, pochodzącym z XVIII wieku ołtarzu głównym podziwiać można malarskie wyobrażenie patronki świątyni. W kościele są także barokowe ołtarze boczne i ambona z baldachimem. Na ścianach, nawie głównej i w prezbiterium warto obejrzeć współczesne polichromie przedstawiające polskich świętych. W oknach o cechach barokowych wmontowano witraże, m.in. z wizerunkiem świętej Matki Teresy z Kalkuty. Na początku lat 20. XX wieku kościół został rozbudowany. Po II wojnie światowej w nawie głównej zainstalowano drewniany strop. Budowla wraz z cmentarzem otoczona jest wysokim murem. Na terenie nekropolii zachowały się nieliczne groby i detale z dawnych grobowców. Przy jednej z bram widoczna jest średniowieczna płyta z wyrytymi krzyżami pojednania. W niszy przykościelnego muru zobaczyć można krzyż pokutny. Podobny znajduje się na terenie wsi, przy jednej z posesji.
Ponieważ brak na ten temat jakichkolwiek zapisów w dokumentach parafii, a inskrypcje na krzyżach nie zachowały się, niektórzy historycy podają w wątpliwość pokutniczy charakter tych pomników. Warto jednak zwrócić uwagę, że na gotyckich ścianach kościoła widoczne są świdry ogniowe, zwane także dołkami pokutniczymi. Są zapewne pozostałością po krzesaniu ognia podczas uroczystości Wielkiej Soboty. W innej tradycji mogą być, jak się sądzi, śladami, które wyżłobili monetami grzesznicy w celu zadośćuczynienia za popełnione czyny. Istniał także przesąd, że pozyskana przez kruszenie i pocieranie ceglana mączka ma właściwości cudotwórcze. Natomiast średniowieczne legendy głosiły, że ślady na ścianach kościoła pozostawił diabeł, chcąc nie dopuścić do budowy świątyni. Kościół w Sobocisku został poważnie uszkodzony pod koniec wojny w 1945 roku. Również miejscowość uległa zniszczeniu w przeszło 40%. Staraniem parafian świątynię odbudowano w latach 1959-61 i jest ważnym miejscem dla mieszkańców tej godnej odwiedzenia wsi.